Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Piotr Rotnicki, a w dzisiejszym odcinku gramy oczywiście w Red Dead Redemption dwa. Jestem tuż przy misji z szybującym orłem do działań przeciwko... A, Dutch przekonał szybującego orła do działań przeciwko wojsku, więc lecimy na tą misję w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i lecimy do szybującego orła. Miejmy nadzieję, że ta misja będzie wciągająca niż bardziej
So good of you to join us. What's going on?
niż myślę.
Rebellion.
Ulubieni synowie, misja się nazywa.
Smell Cordite and integrity. It is a beautiful thing.
Także zobaczmy, czy
What are y'all doing?
An eye for an eye.
faktycznie
We didn't start this, Arthur.
będą ulubieni synowie.
They did.
We? This ain't our fight.
It surely is.
Whatever it is you're planning, it ain't a good idea. They want you to fight.
Nobody will be killed.
We're just gonna trap a few of them in the valley, disarm them, tar and feather them, and remind them to leave these boys alone.
You have energy for pranks?
Come on, Arthur. Just tweaking Uncle Sam's nose a little. I need you to help me.
No mogę ci nie pomóc? Czy nie?
Besides, it's perfect. People will see these boys, they won't notice us, and they'll go.
Joseon też był plan doskonały, ci przypomnę, drogi człowieku.
Everyone will blame everything on the Indian problem and will disappear up the river.
Zobaczymy, zobaczymy.
First, we need to trap them in this pass. Help me dynamite up these trees.
So, you're using them.
No, sir. No. Never. But it is mutually beneficial to draw attention to one problem and a veil over another.
These are good people, but their situation is real complex.
No dobra. Zobaczmy. Nie wypowiadam się, jak nie wiem, jak się misja potoczy.
You ain't helping.
Sure we are. Come on, let's get this done.
To ostatnio nie dało rady wypalić.
The patrol should be coming in a few minutes.
Okay. Hurry, Arthur. I'll plant the dynamite, you run the wire.
We'll keep lookout from up here.
Przymocuj ląd.
I sent for some of that dynamite you and Bill commandeered in Van Horn. Good work with that, by the way.
Bill played drunk.
The perfect man for the job.
No, ale wtedy się udało też. Chociaż on był agresywny dla nas wtedy.
Bo uważa, że szalejemy. Nie Dutch, tylko my. Więc jest za Dutchem, więc...
So, you finally got to see Colm hang.
Yeah. After all those years, hard to believe. Oh, but it was worth the wait. See? We're tying up the loose ends, Arthur. One by one.
To tak nie działa, Dutch. Oboje o tym wiemy. Za wrogiem jest inny wróg, a za kolejnym wrogiem jest jeszcze inny, a za innym jest zemsta, a za zemstą jest śmierć.
I think that should do it. Come on now, quick. Get back up here.
Okay, let's go, Arthur.
Idę, idę. Miejmy nadzieję, że w tym dzisiejszym dniu to zadziała, bo, bo jak nie, to trochę się lekko wkurzę.
Hurry! I think I see some movement in the distance.
Stamtąd czy z drugiej będą jechać?
Over here, Arthur. My spotter will let us know when they're near. They're coming now. Ah, damn. Patrol's a lot larger than we thought it was gonna be.
<laughs> Don't worry. That's a good thing.
Okay, that's the signal. Here they come. Stay low and quiet.
You sure you don't want me to man that plunger, Arthur?
No, I got it.
Ja zdetonuję, bo ty jeszcze nie, nie klikniesz i będzie lipa.
Oh, remove the weight of the world from your shoulders for a minute. Like I said, we're just going to give them a bit of a scare.
No.
There they are. Looks like more than we thought.
It's fine. We're only here to talk and administer a little good old-fashioned humiliation. You're owed that, son, at the very least.
Wait for my lead, men.
Okej.
Everyone just stay calm. We've got the upper hand here.
No teraz już myślę, że powinniśmy.
Okay, they've passed the first charge.
Dobra, klikam.
Put your hands up! You're surrounded! Nobody need get hurt! Your humiliation of us has gone on quite enough.
This ain't a good idea.
Put down your guns!
You are making a mistake, boy.
No, you're making a mistake. Put your hands up, soldier. Take a little humiliation and leave these fine folks alone.
Who are you?
A concerned citizen.
Is that so?
What now?
We should move.
No, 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 not quite yet. Soldier, you and your friends gonna tuck tail and run off? Run!
Excuse me?
I'm getting bored of this. Your friends fired first, soldier!
Co za plan zajebisty kolejny człowiek. I znowu zadyma na całego.
Think about this.
They fired first, son.
There's another patrol in the rear.
Looks like we got a fight then, boys.
Take them down! Hold your ground!
Ja pierdzielę, nie. Znowu to samo.
Is this what you wanted? Look out!
Ile można?
They're coming up!
Oh, you all!
Leżeć śmiecie.
You started this! I'll make short work of you yet.
Dobra, rewolwerki może.
This is bad.
O, git.
You fools, you damn fools, it's the army.
It is one regiment.
No, wiadomo, ta armia i jeszcze nie wiadomo co.
Goddamn mouth. All of you!
Jak zwykle.
And then we move out.
Move now. We have to move now.
Search these men quickly, then we move.
This is crazy. Why aren't we getting out of here?
They might have information on them that'll help our friends with their cause.
We need anything my father can do to strengthen our case.
Masakra. I kolejny misterny plan.
I ain't sure much is gonna strengthen your case after this.
Zajebisty. O, mam dokument jakiś.
He said nobody would be killed.
It's done now.
If Colonel Favors finds out it was us.
Then so be it. He tried talking.
We should get out of here soon, though.
My próbowaliśmy rozmawiać. Ciekawe w jaki sposób. O, Dutch coś znalazł.
Find anything?
Yes?
Czy my? O, my.
Some poor fool from New Jersey. These boys ain't the problem. They're only kids.
Keep looking.
No i zajebiście. Zaraz umrzemy wszyscy.
Everyone, keep your heads down.
O ja pierdzielę. Zaczyna się.
Gonna get out of this.
Give it up now, you'll just get jail. Hey, Doc, are you all right? I think so. You'll pay for that.
Ja pierdzielę. Wy szmaty jedne.
I'm gonna blow your head off.
Weźcie sobie wymyślcie plany dla siebie takie.
You're helping those savages? You're pushing them.
Ole go w locie walnąłem. A ty szmato lepiej stamtąd odejdź, bo ja nie chcę tutaj takich rzeczy.
The U S Army?
Ole lecą tutaj.
Co za szmaty. I giń ty śmieciu jeden. No.
Where's Paytah?
Jak zwykle muszę tutaj ratować wszystko, nie?
They're sending riders from the fort. We need to leave.
But where's Paytah? Was he killed? He's alive.
Well, that went just about according to plan.
I'm trying. I'm trying, Arthur, with everything I have, and I will keep trying, and you'll keep doubting me, and we'll keep failing.
I try, ta. Wiadomo.
It ain't like that, Dutch. Look at me. Look at me! I'm just... I'm worried about folk.
I know. I...
Pięknie, Dutch.
We should go.
Where's Eagle Flies?
Run, son! Run! Come on! This area's gonna be crawling with soldiers in a few minutes.
Zostawienie naszych też nie jest zgodne z planem.
We gotta leave. Now!
What about Eagle Flies?
Dobra, konik, dalej, ho.
We gotta go, Arthur. Come on!
Dawaj, konik.
We need to ride hard.
Jedziemy.
Step
Przecież to jest tragiczne. Co byśmy teraz nie zrobimy, zrobili, to i tak jest kijowo, bo Dutch wymyśla takie super plany, w których cały czas ponosimy praktycznie porażki. Więc jaki jest sens? Jeśli masz nam do powiedzenia, Dutch?
left here, into the trees.
Oj, widzowie, widzowie.
Okay, let's dismount here. We won't get the horses down this path. All right, let's carry on by foot.
Dubeltówka i może być to.
A little snake oil.
You think?
It's all I got. Get out of here. Yeah!
<laughs> Jeszcze go wywaliłem. Coś pięknego. To mi się podobało akurat.
Shit! I guess.
Giń śmieciu.
Get behind something, Arthur.
Ja pierdzielę, zawsze zadyma. Jeszcze drzewo go uchroniło.
Come on. Let's see if there's a way out through here. More on the left.
Shit!
Free fire.
Aj, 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 aj.
Okay, that was close.
Leżeć. Jeszcze konia ci zdradziłem. Zraniłem, ty debilu jeden.
Let's keep going. Follow the path. It's got to spit us out somewhere.
No prowadź, bo ja nie znam tutaj tych rejonów chyba. Ojej, jaki piękny most tam jest. Niewybuchnięty.
Behind us. Hold them off.
This is a losing battle, Arthur. Oh, we gotta do something.
Staram się dać, ale ja nie mogę wszystkie, wszystkich zabijać, a ty nic. To tak nie działa. I teraz co? Jest jakiś most? Aha. No i zajebiście.
This is it. This...
Dzięki, Dutch. To co, już się żegnamy z życiem?
Well, Arthur.
Put your hands up! I said put your damn hands up!
Okay. Okay.
No i co teraz? No, rób to co ja.
I got a plan.
Mhm.
This is it.
Plan.
Hello, officers.
You keep them hands up and come here. Put your hands up!
Hello, Captain.
Keep your hands up and come here. Come here.
We, uh, we can't do that. Your man, those men they killed, they were good men.
Cofaj się. No i co?
You're fighting nature, Captain.
Co nam to da?
Get over here!
Ask my friend here. My whole life, I tried to fight change. It's a waste.
No tyle sam chyba nie ostrzelę. Ani on.
It's a waste.
Kiepsko to widzę.
You can't fight nature, Captain. You can't fight change.
You're mine!
No nie wiem, czy to by tak wyszło. Nie wiem, czy tak by to tam miało szansę być, ale... No dobra. Powiedzmy, że logicznie spadając do tak głębokiej wody, to byśmy przeżyli. Niech więc tak będzie. Chociaż w sumie Red Dead Redemption jest realistyczne, więc w sumie może i by nam się udało.
Home free! Here!
Jakimś
Oh, don't give up now! Come here, big boy!
szczęściem nietypowym.
I got you! You're okay. <laughs> Oh, you're okay.
Umieram.
What a mess.
I know, but a mess is what we need. Oh, we just escaped from chaos. Eagle flies must have been taken.
Taken or killed.
Well, we can't go find out.
No, not now.
Charles, I'll, we'll send them. Where is it?
He's probably back at camp.
Let's split up. I'll go tell them. You rest up. Keep a lookout. We are gonna make it, brother. I can feel it.
Mhm.
Faith, Arthur, Have faith.
Ale oczy mamy. No i jest nasze zwierzątko. Nie trać Artury. Co? Nie trać wiary Arturze. No już ma nawet poniszczoną twarz jakby. Albo tak zmarnowaną życiowo. Jak tam misję coś się odblokowało? Sadie Adler. Sadie chce z tobą porozmawiać. Okej. Dobra, to tu sobie polecimy teraz.
Giddy up.
Ale no, nieźle się dzieje. Ciągle jakieś kłopoty. Ja już myślałem, że to koniec gry. Hm. Bo zbytnio wyboru nie było.
You okay, boy?
Dobra widzowie, w tym odcinku byłoby to na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję tam na dole. Widzimy się w kolejnym materiale. W kolejnym materiale właśnie się udamy na tę misję. Na Sadie, Sadie Adler. Mamy trochę drogi do przejechania, więc widzimy się w kolejnym odcinku, a ja wam dziękuję za oglądanie. Łapka w górę, subskrypcja i trzymajcie się. Na razie. Cześć!